Młodszy brygadier Piotr Pindel, jednostka ratowniczo-gaśnicza numer jeden w Bielsku-Białej, dowódca zmiany. W godzinach popołudniowych zostaliśmy wezwani do pożaru opuszczonej hali fabrycznej. Palił się częściowo dach na tej hali. Do pożaru przybyło osiem zastępów, cztery J R G i cztery O S P. Działania polegały na ugaszeniu pożaru częściowego dachu, jak również na niezbędnych pracach rozbiórkowych podbitki i konstrukcji tego dachu.
Ten budynek jest pustostanem, to, to piętro, na którym jesteśmy.
Znaczy to jest budynek, który jest administrowany w tej chwili przez syndyka masy upadłościowej. Jest pustostanem. Częściowo, bo na dole tam znajdują się jakieś magazyny na samym dole.
Nikt nie został poszkodowany w pożarze.
Podczas pożaru nikt nie został poszkodowany. Po ugaszeniu pożaru wróciliśmy do bazy. Przyczynę pożaru ustala policja.
O, jest. Będą zdjęcia.
Tragedia, niezły pustostan.
Jest tutaj zarządca, bo dwa metry musieli napisać. Tam, tam jest.
Nie żadny, ja jeszcze ten z tego, nie? Dobra, nie?
Było teraz nie możemy zakażony będzie piłkę.
Ja tak nie
No nie?